Święta, Święta i po Świętach to tytuł koncertu przygotowanego przez uczestników czwartej edycji Warsztatowego Studia Wokalnego.
The fire is slowly dying, and my dear, we still goodbye.
But as long as you love me so, let it snow, let it snow, let it snow.
Dzięki uprzejmości dyrekcji i zaufaniu Dyrekcji Chorzowskiego Centrum Kultury z sezonu na sezon mamy coraz większą liczbę koncertów i w tej edycji, w czwartej edycji jest to nasz pierwszy koncert. Miał się odbyć nieco wcześniej, co by pewnie bardziej pasowało do repertuaru, ale i tak mieliśmy szczęście, że udało się znaleźć termin 2 tygodnie później i możemy zagrać ten koncert jeszcze powiedzmy w atmosferze zimowej. Przygotowaliśmy na dzisiejszy koncert zarówno polskie kolendy, jak i amerykańskie pastorałki i piosenki po prostu zimowe, takie, które kojarzą się z zimą. Na scenie wystąpi 16 wokalistów w utworach i przede wszystkim w duetach. Przede wszystkim w duetach będą też utwory solowe i utwory zespołowe.
Gdy wszystko będzie jasne i światła jakby więcej w nas. Niech błyśnie pierwsza gwiazda, by do spotkania wszystkim nam powód dać.
No my już jesteśmy obie od samego początku, czwarty sezon, także gdzieś już wiemy, jak to funkcjonuje. No mamy zarówno indywidualne lekcje, gdzie ćwiczymy emisję głosu, mamy zajęcia właśnie zespołowe, właśnie do czegoś takiego jak dzisiaj, że przygotowują nas z całym zespołem do tego, żebyśmy gdzieś tam wystąpili razem i coś fajnego też pokazali.
Dlaczego droga prosta zakrętów tyle ostrych ma? Dziś drogą nawet krętą, niech wróci do nas ciepło dziecięcych lat.
Po 4 sezonach dokładnie. No, wrażenia są coraz lepsze <laughs> tak naprawdę. Myślę, że te warsztaty są coraz lepsze. Z roku na rok więcej wiemy, poprawiamy to, co gdzieś tam się wcześniej może nie udało. No, rozwój jest na pewno widoczny i ja to przynajmniej odczuwam. Myślę, że każdy z nas też. W każdym sezonie jakieś nowe rzeczy starają się pokazać. Na przykład taki koncert świąteczny, wcześniej go nie było. Więc to jest też pierwszy raz, kiedy mamy możliwość taki koncert przygotować. Także ja jestem jak najbardziej za tym, żeby była 5. edycja.
Mario, czy ty wiesz, że te stópki dwie po wodzie będą kroczyć? Czy ty wiesz, że ta mała dłoń powstrzyma wielki wiatr?